Siemanko, z tej strony mefju i witam was w mojej kolejnej serii, yy, którą rozpoczynam razem z tym filmikiem. Yy, jest to seria, która się nazywa, jak widzicie w tytule, ten wins. Yy, chodzi tutaj o to, że gram po prostu dziesięć meczy, chociaż prawdopodobnie będzie to więcej meczy, tak, ponieważ yy, potem już będzie mi dobierało jakieś lemy albo supremy, coś w tym stylu, tak, więc pewnie któryś z tych meczów przegram, yy, więc dziesięć meczy na pewno nie wygram. Yy, natomiast yy, będę się starał wbić yy, te dziesięć meczy rankingowe, wbiłem już trzeci level. Yy, no i teraz będę starał się wbić jak najwyższą rangę. Yy, konto jest świeżutkie i jest zrobione tak, żeby po prostu każdy, kto na te konto wbije, e, po prostu pomyślał, że jestem cheaterem. E, jest świeżutkie konto, jest e, oczywiście flaga Rosji, tak, czyli jest konto tak jakby, że jestem Rosjaninem, e, czy tam Ruskiem, jak to mówią Polaczki. E, no i mam też e, nick taki związany z cheaterowaniem, jeśli się domyślacie, to jest e, taka parafraza et cetera, tak, czyli po angielsku, czy, czy tam po łacińsku e, i tym podobne, e, czy tam i tak dalej w sumie. E, no i e, konto jest po prostu zrobione tak, żeby każdy, kto na to konto wbije, na przykład przez, podczas meczu, żeby widział, że jestem cheaterem. Dodatkowo, jak zobaczycie podczas meczu, mam ustawionego binda e, na stronę z haksami, która nie istnieje. Wymyśliłem sobie po prostu hak, e, stronę, która nazywa się legit hacksource kropka com. E, no i po prostu podczas meczu będę robił takie właśnie rzeczy, że będę po prostu tego binda naciskał po zabiciu. E, no i w tym momencie każdy, kto na przykład takiego binda e, zobaczy, takie po prostu coś zobaczy na czacie, no to pewnie już będzie taki po prostu zrozpaczony, że jestem cheaterem, że nie będzie mu się chciało grać. Czyli po prostu chodzi o to, żeby jak najbardziej tryhardować. Będę się też starał moim teammateom dawać bardzo dobre rady, e, bo oczywiście na początku będę grał ze słabszymi teammateami, będę starał się im e, pomagać, e, mówić, gdzie mają iść, czy to jest B, czy A, tak. Więc będę się starał być bardzo przyjaznym dla naszego teamu, e, no i zachowywać się jak typowy cheater dla naszych przeciwników, e, tak więc będę po prostu bardzo tryhardował, żeby wbić jak najwyższą rangę. E, no i piszcie, czy ta seria wam się będzie podobała, będą po prostu takie krótkie, e, może nawet nie krótkie, ale takie dosyć obszerne skróty z każdego meczu, e, w każdym, w każdym pojedynczym odcinku. E, Także już was zapraszam do oglądania, jeśli filmik się podobał, jeśli będzie się podobał, e, to zostaw łapkę, łapkę w górę, e, no i oglądajcie. Nie wiem, co by teraz zrobić, kurde, z tym teamem, oni z-, z-, po prostu nie będę wchodził y, pierwszy, żeby oni na początku na przykład umarli albo coś w tym stylu.
Go.
Bo wiecie, gdy ja umrę pierwszy, no to już jest lipa potem. No a tak to, o, uda na przykład, że A F K sobie stoję.
Нету.
Tam ci przebiegli już. Dobra, mam taki samotny, o, z bomb-, bez bomby wyszedł nawet. Dobra, grenade poszedł. Dobra, widzę, że oni się boją. Będę musiał sam spikować chyba. Pewnie tu będą stać. Na pewno będą w piachu stać, założę się. O, nawet nie. Dobra, pierwszy. Oh shit. O, co to za lag był teraz, lol? Dobra, ubili wszyscy nasi. Ja tylko jednego fraga zdobyłem, ale to git. Bije. Dobra, cofniemy się.
O, shit, on tu jest. Tu też jest teraz, mi króci. Dobra, to było bliskie, ale żyjemy. Skitramy się, oni stąd wszystkich zabili już, dobrze. O, zapatrzyłem się kurde gdzie indziej, ale okej, ale zabiłem. Dobra, oni mają A W P, więc rzucimy sobie takiego smoka tego, co wam pokazywałem na moim skill boosterze. Coś w tym stylu. O, teraz powinien siąść. Smoke na Xboxa wybuch. Ja sobie spokojnie teraz zraszuję shorta. Pyknął, no pyknął. Ale bez fleszyka sobie zraszuję.
Go long.
Oni pewnie będą na shorcie, bo inaczej nie mogą kryć. O, jednak nie. To znajduję sobie. O, był tam. Jeden. Drugi, bez sensu. Tam był trzeci. <laughs> P dziewięćdziesiąt lol. Dobra, teraz próbujemy tych dwóch jeszcze pozostałych zabić. Bo runda już jest wygrana. Jeden short. Nie wiem, czy on skoczył już, czy tu kampi na mnie. O, już jest short według mnie. A, już jest. Tylko jeden. Nie wiem, gdzie jest last. Gdzie on na longu? Lol. Z A W P. Słuchajmy. A nie ma go tu. Lol, był tu. Co za sneaky. Dobra, ma A W P. Za darmo i Ace'a. Okej, możemy sobie teraz spikować mida ładnie. Nie będą teraz pikować, tylko przeskoczymy. Jeden trafiony na pewno. A drugi może. Spikuję sobie teraz longa, tylko żeby nasi tam nie umarli od razu. No i ziomek. O, A W P. Nam idzie.
One
No dobrze. Leży. To jest drugi ziomek jakiś. Trochę... O kurde, no i teraz się wpędziłem w timing pechowy.
Lol, on nawet nie miał armora, miał A W P, a nie miał armora. I <laughs> dostał z bloka trzy strzały i umarł. <laughs> Ten chyba tak samo. Lol, bomba leży. Taki dziwny odwrót. Obrót znaczy się. Bo odwrót to nie raczej. Na longa pójdzie pewnie. Jest long, jest long. Hide no time. Czy jest time, ale... On go nie zabije z tą pompą na pewno. Po co on się wychyla? Co za dekiel. No, tak ma stać. O Bozie. Nice. Trzeba go podnieść na duchu. No jest dobrze, pięć jeden wygrywamy. Teraz sobie poczekamy na jakieś ciekawe zdarzenia na B. Pokapimy sobie w tunelu. Dobra, mamy go na platformie. Ma skauta. O kurde, trafił mnie w nogę. Nic good. Jeszcze jeden z gala. Może mu rzucę najda, jeśli tam by ktoś jeszcze był. Jeden był B. Dobra, nasi zajęli. Ładnie, A. Jeden już C T widzę. O, on tu sobie szedł. Ciekawe, czy auto będzie? Nie, auto czyste, okej. O, ale go wybiło w powietrze. Teraz jest na B.
Тёмка минус два, минус тридцать.
A, niżny, niżny. O, that nade. Chyba ciągle niżny. Tak jest, niżny. Był w niżnym. A bombę może ktoś weźmie, kurde.
Plant.
Oh shit, bomba. O, jeszcze w tunelach ktoś był. O, mam bombę. Patrzcie na to. Czyli dwóch teraz było tutaj, na C T prawdopodobnie. A damy im Mołotowa. Niech się palą.
O! <laughs> Fajnie siadło. Teraz damy jeszcze legit hacks, żeby było... O, no co to jest? Nie mogę go zabić. O lol, <laughs> jeszcze ja umarłem, bo nie chciałem swojego bić i poczekałem pół sekundy. Dostałem hita. No ale trudno. Nie, tu nie idę, to jest zbyt ryzykownie. Spróbuję jeszcze raz tego smoka rzucić. Nie wiem, bo może to bardziej przy ścianie trzeba. Chyba przy ścianie zaraz mi się wydaje. Dwie dalsze mają się zrównać ze sobą. I tam mam rzucić tego smoka. Zobaczymy, może pyknie tym razem. A ktoś jest, no idzie. O, chyba mi nie pykło zbytnio. Please, don't kill me. Okej, ten umarł, ale to... Kurde. Trochę spłonąłem nawet, patrzcie. Ciekawe, czy już trupa nie skrócili przez przypadek. Raczej nie, na moje oko. Dam sobie takiego flasha randomowego. Oh shit. Na pewno ma biało. Tak jest. Tu nie ma nikogo, tu też nie będzie raczej. Takiego lekkiego flasha. Oh shit. Jak on mnie zabił? Kurde, lipa. Window one.
One
Ale jest Thanos. Hide from Thanos. Zły spot sobie wybrał, kurde.
Двери.
No ten jest w miarę okej, ale... One window, one window. And one tunnel.
Там.
Oj. No trudno, no tacy, takich mam teammateów. Comeback. Żaden comeback, ludziska. Co oni wierzą? Kupię teraz A W P, to nie będzie comebacku. Przeskanuję może kogoś. Próbuję zrobić jakiegoś prefire'a fajnego tutaj teraz. Tak jak będą przeskakiwać. Trafić go od razu. Tak na trzy, cztery. Aj, prawie. Nikt nie przeskoczył, ten nie oddał strzału, patrzcie. Ciekawe. Mogę sobie B podejść w takim razie, gdybym to wiedział. Bym ich szybko ściągnął po tym, jakby spikowali. Ale A W P na pewno mają jakąś, więc sprawdzę teraz tutaj. Jak go nie zabiłem? Gdzie on jest? Musi tu stać. Co za dzik. To mnie tu bije teraz. Może tu nie idę, bo mój na pewno shorta nie patrzy. Patrzcie, on ewidentnie się ze mną bawi. On zrotował. Powinniśmy teraz B iść, a nie kurde jakieś zabawy robić na A.
O, jest tam jeden. Oh shit. Nie, nie, naprawdę to jest przesada już chyba. Uciekam stąd. Ja będę się kampił. Patrzcie, raszuję, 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 widzicie to? Okej, jest nice. O, ammo mi się skończyło. Teraz pewnie longa też cisną już.
Go B.
Nie, no granat. A myślałem, że granat poszedł jakiś. Jeszcze jeden tam jest. Jaki kamper, w to samo miejsce wszedł. Bez sensu. Lol. No zabij go. Last one is A. No time, guys, no time, go away. No, zabij go. Siom szybko. We dwóch na jednego. Nice. Uff, to było ciężkie, ale naprawdę. Dali radę nasi. Nie mam hajsu, patrzcie, widzicie to? Normalnie. Kupię sobie jakąś poważną broń. Dobra, kupię po prostu bez hełmu i tyle. I smoła dam. Spróbuję zrobić taki wyjazd teraz na T B. Zobaczycie jaki zresztą. Taki oto wyjazd. Bo nie wiem, po której stronie się teraz pojawią przeciwnicy. Tu na pewno. Jeden był drzwi na pewno. O, nie da się go zabić normalnie. Okej, nice, zabił mój. Ciężko w ogóle takie pięćdziesiąt trafić, one tak biegnie głupio, że to jest bez sensu. Jeden był C T. Dobił ham, patrzcie, widzicie? To za typ. Ile mu dałem? Teraz tego nie piszę. Las nam idzie chyba. Czy w tunelach? Chyba w tunelach jest, jasne. Lol. Jeden dead. Teraz to mnie podejdzie tu. Oh shit. Ale timing, lol. To było dziwne. Last C T, nie, dobra, to nasz. Dam jeszcze raz legit hack source.
Oh, fucking cheater.
Fucking cheater. <laughs> Jestem cheaterem, widzicie? Dobrze to działa.
Turn off the cheats, and after we know, we see if you are good.
Cheater.
To jest long. Definitywnie. A poradzili sobie, patrzcie, trzy na trzy. Teraz nasi umierają oczywiście.
All long, all long.
Damy sobie możliwość odwrotu, będziemy stąd pikować. Patrzcie, nie chcą raszować.
Double barrel!
Last A? Chyba tak. Tak jest, no A już był. Bo słyszałem go, kurde. O, byli. O, na ślepo skanuję, zabiję ich tak trochę. Nie będzie esika, bo już mnie zabili. Last. Kurde, prawie. Czy jakiś scout tu leżał? No nie wiem nawet. How? I don't know how. Dwa fragi tylko poszły, kurde. <laughs> Myślałem, że będzie więcej. Teraz kupię już coś poważniejszego. O, tunel czyste nasz sprawdził. Jeden short. Na midzie będą pewnie. Czy na midzie chyba pod decoy sobie leży. Czyli co, oni wszyscy shortem już. O, jeszcze jeden tutaj był, lol. Bomba. A reszta tam. Patrzcie, jaki nade, kurde, touchdown. Jeden tam jest jeszcze na guz pewnie. Nie. Nie było go. Na guz, na Romanie, nie? Roman? Tak, Roman to jest. O, dostałem za trzydzieści, patrzcie. Do skauta. To nieźle im się udało. O, jeden jest w tunelach na pewno. Chyba coś się szykuje. O kurde, biało. O, tylko jeden na razie dziki. Dziki najeźdźca. Bomba jest tam. What the fuck. Ciągle na respie są. Na B chyba nie poszli, nie? Patrzcie, zabiję go teraz. Okej. Tu patrzcie. Co za ziom. Legit hacks. Good game.
G G G G.
Cheater, cheater. <laughs> Lol.
No, not G G. It wasn't good because you were cheating.
<laughs> Ojejku, przykro mi.
Cry, bitches.
forty
Szkoda trochę mi. <laughs> Ale cóż, jeśli filmik się podobał...
K for
Mad?
Mm, o, trzeba wy wyciszę sobie ich.
Mad? Mad, bro?
Good job, silver.
Chyba ich nie wyciszę jednak.
You're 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 silver.
Mad! Mad, you're going mad!
You're silver.
O dobra, teraz mogę w końcu powiedzieć, jeśli filmik się podobał, zostaw łapkę w górę i napiszcie mi, czy ta seria wam się podoba, bo to jest taka, no że tak powiem, to taki nowy pomysł yy, z mojej strony. Yy, no i do zobaczenia w kolejnych filmikach z tej serii, ale też innych. Yy, nara.